Nie blisko, nie daleko, tylko tak, żeby mniej więcej była od barku, dłoń pod barkiem, tak mniej więcej, ok? I teraz to nie ma być wypięte pośladki, tylko to ma być takie zapadnięte wszystko. I teraz delikatnie klatka piersiowa do góry, wdech. Tą ręką odpychamy się, tak samo jak tą ręką na podłodze. To jest ten ruch, tak? I skręcamy. Na razie nie odrywamy pośladków od pięt. Skręcamy się. I znowu robimy, intensyfikujemy wdech. I teraz z wydechem kontynuujemy i teraz możemy skręcić się tak, że oderwie się pośladek na przeciwległy. Żeby zintensyfikować to ćwiczenie, chwytamy się ręką za ramię i przyciągamy. I teraz kontynuuje również głowa. Mocno. Jeszcze. I robimy wdech i właśnie teraz na tym bezdechu, kiedy już wypuścimy powietrze, na bezdechu pogłębiamy. Jeszcze. Jeszcze. A łokieć zaczepiony o ramię ciągnie do boku. Jeszcze. I powolutku powrót. Hop. I góra. I druga strona. Udo. Nie za daleko, nie za blisko. Nie, nie pośladek, udo. Wdech delikatnie do góry. I z wydechem twistujemy delikatnie, powolutku, spokojnie. Chwilkę przytrzymać. Robimy wdech, klatka piersiowa lekko do góry. I teraz z wydechem jeszcze mocniej i intensywniej. Teraz już pośladek odrywa się na przeciwległy od pięty. Teraz ręka, która jest na udzie, idzie sobie na bark ręki na podłodze. I teraz naprawdę niech to ciągnie, niech łokieć ciągnie, a my się twistujemy jeszcze bardziej, robimy wdech i na szerokiej krtani. I na bezdechu pogłębiamy. I wracamy powolutku i spokojnie. Hop. I góra. Ok, dzisiaj na tym skończymy.